Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy kolejnego laptopa do naprawy. Jest nim ThinkPad E480. Taka biznesówka. Usunąłem tutaj już baterię, dysk twardy z niego. Mamy tu problem z ładowaniem baterii. Ładowanie odbywa się poprzez port USB-C. Podłączając tester do tego portu, uruchamia nam się napięcie 5 V. Odwracając to złącze ładowarki, nie mamy żadnego wyniku, czyli tak jakby nic się nie działo. A w jednej pozycji, tak jak powiedziałem wcześniej, 5 V. Nie przełącza się w tryb 20 V, podejrzewam po prostu uszkodzone gniazdo USB-C i zajrzymy do niego, zobaczymy, czy faktycznie to jest to, co myślę. Dobra, to do roboty. A żeby nie być gołosłownym, podłączę sobie tester USB-C. Pokażę Wam, jak to wygląda. Podłączymy sobie tester w ten port USB-C. Tutaj nam przerywa, ale mamy 5 V. W drugą stronę. O, też coś się dzieje. No nic się nie dzieje. Zamigotał ten ekran. I mamy tutaj ewidentnie jakiś problem. Ja podejrzewam po prostu gniazdo USB-C. Mam nadzieję, że nie ma tutaj powyrywanych ścieżek z płyty głównej, bo będzie wtedy ostra rzeźba. Rozłożenie tego laptopa to nie problem generalnie. Mamy tutaj wkręty od spodu. On już był rozkręcony. Mamy tutaj dystanse. I przez to nam śrubki nie powypadają, nie pogubicie śrubek. Bateria, dysk zostały wykręcone. Żeby wyciągnąć płytę główną, trzeba odkręcić również zawiasy, bo mamy nakładkę zrobioną, zawias płyta główna, tak jak w przypadku Asusów. Niezbyt szczęśliwe rozwiązanie. Natomiast tutaj mamy palmrest metalowy, zdaje się. Tak wygląda przynajmniej, ale to jest chyba plastik. Nie, metalowa jest tylko klapa. Ok, i tutaj taki mały tip dla Was. Jak wyciągnąć klawiaturę w tym laptopie? Nie jest to proste. Trzeba po prostu mieć na to sposób. Trzeba wyciągnąć te dwa przyciski. Trzeba je podważyć. Nie czymś takim, tylko czymś takim. Tu są zaczepy od spodu. Dwa zaczepy. Jeden, dwa. Ciągnięcie do siebie i macie przycisk wyciągnięty. Lewy klawisz touchpada tak samo. Jeden klik, drugi klik do siebie i jest wyciągnięty. I tutaj pod tymi przyciskami są po prostu śruby, które blokują nam klawiaturę.
Tutaj jest śrubka i tutaj jest śrubka. Taki mały myk. Co potem? Klawiaturę można delikatnie podważyć z tej strony. I ona generalnie powinna wyjść od tej części spodniej. O, tutaj. Przesuwacie ją do góry. Ona się wsuwa, jakby chowa się tutaj w tą krawędź górną. Podnosicie, pociągacie delikatnie do siebie, obracacie. Mamy tu dwa fleksy. W inny sposób nie usuniecie tej klawiatury, po prostu ją uszkodzicie. Tak to zostało rozwiązane. Nie tylko w tym modelu. Co teraz? Płytę mam wykręconą, ale nie mogę jej wyciągnąć. Muszę zdemontować ten prawy zawias. A w sumie nie. Słuchajcie, zakładka jest po prawej stronie na tym module. Tu mam moduł odpięty. Po lewej stronie mam zakładkę na zawiasie. Więc podniosę sobie ten zawias i płyta powinna mi tutaj sobie elegancko wyjść. I mamy płytę wyciągniętą. W całej okazałości mamy płytkę, mamy dostęp do naszego złącza USB-C, ale tutaj coś się wydarzyło, tu jest chyba coś wypalone lub coś tu było majstrowane, nie wiem. Zaraz to sprawdzę pod mikroskopem. Płyta trafiła pod mikroskop. Zaraz sobie zobaczymy to gniazdo. Gdzie jest to gniazdeczko? Zobaczcie, jak to wygląda. To wygląda, jakby ktoś tutaj coś tego robił, lutował. Czy ono się po prostu tak upiekło? Wątpię, coś tutaj było lutowane chyba. Ktoś tu próbował poprawiać piny. Natomiast gniazdo nie było demontowane, bo tutaj mamy te przelotki jeszcze niepobielone. Z drugiej strony gniazdo wygląda jak? A wygląda tak. Tutaj też coś było robione chyba. Mam nadzieję, że te tutaj piny nie są uszkodzone, bo będzie po prostu akcja z dokładaniem padów, a chciałbym tego po prostu uniknąć. A z boku gniazdo wygląda, jakby było delikatnie przegięte na jedną stronę. Dobra, wylutujemy to gniazdo, zobaczymy, jak to wygląda pod tym gniazdem tutaj. Zobaczcie, jak to wygląda po wylutowaniu. Okazało się, że na tych pinach tutaj na tych tu pomocniczych dodatkowych i na tych w przelotce pozostawały takie resztki łapek. To wszystko tutaj usunąłem. 4 tutaj były na tych padach, a 1 czy 2, zobaczcie, zostały w przelotce. To trzeba po prostu usunąć. Czyli po prostu gniazdo było uszkodzone fizycznie. Ktoś tu próbował coś lutować, no ale mówię, no w środku pod gniazdem znajdują się takie piny. One są ukryte. Jeżeli one są uszkodzone, wyłamane, to żadne kombinacje przy przelutowaniu pinów nie pomogą. Zobaczcie, tutaj brakuje nam 6, 7 może pinów i one zostały na tej płytce tej i z tej strony. To wszystko usunąłem i został mi jeszcze ten pin tutaj do usunięcia. Muszę oczyścić resztę otworów. Wyczyścimy laminat tej płyty głównej i zamontujemy nowe gniazdo. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Ten pin sobie tu spróbuję złapać może pensetą. No dawaj, wyłaź. Ciężko, ciężko to idzie. Jest, poszedł. Mam go. Tak on wygląda. Ok, i całą resztę tu trzeba obczyścić, sprawdzić, czy tutaj piny jeszcze nie zostały gdzieś w tych otworach. Tu jeszcze został pin, zdaje się. Tutaj. Zobaczcie, wyczyściłem te otwory, ale okazuje się, że tutaj mamy jeszcze jeden pin, który był w tym lutowiu ukryty gdzieś tam. O, tych pinów tutaj musiałem się po prostu pozbyć, bo otwory mają być tu czyste. Tutaj mamy jeszcze resztki alkoholu. I zaraz będziemy montować nowe gniazdo. Rozpoczniemy teraz montaż gniazda. Macie tu widok pod mikroskopem, pod lekkim kątem tego miejsca na to gniazdo. Tu widzicie, już wszystko jest we fluksie. Gniazdo montuje się na dwie fazy. To znaczy pierwsza faza to jest przygrzanie gniazda, to znaczy samym hotem. Te piny muszą załapać, te wszystkie piny tutaj. Potem odwraca się płytę główną i lutuje się te piny, które są w tych przelotkach w otworach. Dlaczego tak? Ponieważ do tych pinów tutaj z zewnątrz, czyli tych pierwszego rzędu, nie ma po prostu dostępu. Zakładam gniazdo na to miejsce i zobaczcie. Tył gniazda to jest taka puszka.
I ona nie pozwala tutaj na dojście do tych pinów. Poza tym te punkty masowe lutują się do samej obudowy tej puszki pod wpływem gorącego powietrza. I tak to się montuje. No nie jest to prosty montaż, ale ogarniemy to. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Zaraz uruchomię hota. Jak nastąpi rozpływ tych pól masowych tutaj, które tu widzicie, to na pewno te piny, które są pod tym, również się tam roztopią i powinien powstać po prostu lut. Uruchomiłem Hotaira. Temperatura na hocie to jest 350 stopni, 68 litrów wydmuch. I zobaczymy. Te pola masowe muszą nam po prostu się tutaj połączyć z obudową tego gniazda. To będzie sygnał do tego, że można już przestać i zrobimy potem drugą fazę tego lutu. Zobaczymy, jak to pójdzie. O, zobaczcie. Widzicie? W ten sposób i mamy to polutowane. Przytrzymam jeszcze może, o, docisnę pęsetką. I tak to wygląda. Teraz obrócę gniazdo. To jest gniazdo z drugiej strony. Zadam tu fluksa we wszystkie otwory. Te montażowe zostawimy na koniec. Najważniejsze są te piny sygnałowe. I do tych pinów sygnałowych wpuścimy sobie po prostu trochę spoiwa. Ta jedna ścieżka wygląda niewyraźnie. Po tym lucie tego kogoś. A nie, w porządku jest. No i jedziemy. 290 stopni na lutownicy i pin po pinie. Do każdego otworka musimy wpuścić trochę spoiwa. Może temperaturę będę musiał podwyższyć, niestety. Dobrze, podwyższę temperaturę na 330. Jednak to jest cienki grot i on potrzebuje więcej energii. Dlatego zostawimy. Jedziemy następne. I pin po pinie. Te sygnałówki to moment. Gorzej z tymi masowymi. One potrzebują więcej tej energii. Co chwilę trzeba czyścić czyścikiem ten grot, bo robią się takie sytuacje.
Dobra, teraz został nam ten rząd ostatni. Tutaj chyba sobie hotem pomogę. Czuję. Tak, uruchomię tu hota na 200 stopni, 210. Pójdzie to szybciej. Ale zobaczcie, chwilę sobie tutaj rozgrzeję to miejsce. I już załapuję, widzicie? I cyk. Teraz zostały pola masowe, czyli te łapki, które podtrzymują nam całe gniazdo. Tutaj mam folię, która zabezpieczyła nam diodę LED. Folia aluminiowa i folia kaptonowa tutaj jest zastosowana. Ale to na razie niech zostanie. Załapiemy sobie teraz te wszystkie pola masowe. Zobaczcie, mamy ich dużo. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I oczywiście zmienię do tego grot, bo grot mam bardzo cienki. Dam tu jeszcze fluksa na bogato. Damy tutaj Whartonika. Future HF, taki do BGA, najlepszej jakości. O. I tak mi wycisnęło się ze strzykawki tyle, że i tak musiałbym go użyć. Dosyć mocno rozgrzany grot i jedziemy. Zobaczcie. Z tej strony wystarczy prawdopodobnie tylko dotknąć i już cyna wpłynęła w pole masowe. Zobaczcie. Fajnie to się lutuje. Najłatwiejszy kawałek tutaj, jeśli chodzi o lutowanie. Jeszcze góra, może odkleję tą folię. Dioda została zabezpieczona, zobaczcie. Nic tej diodzie teraz nie będzie. O, tutaj jest pole masowe, dosyć grube. Trzeba chwilę potrzymać grot. Tutaj. I zostały nam jeszcze 4 pola, takie pomocnicze tu z tyłu tego gniazda, taka puszka jest. Sobie tutaj polutujemy. To pole masowe.
W zasadzie mocowanie. Mocowanie gniazda i pole masowe. I zostały nam jeszcze dwa tutaj, widzicie, takie podwójne. Ale mam brudny grot. Nie wiem. To jednak potrzebuję chwilę czasu. O, jedno i ostatnie. No musi załapać po prostu musi. To nie jest zawsze takie proste. Czasami warto, tak jak widzieliście, podgrzać sobie całość hotem. A, tylko tak dlatego. Dla zasady w sumie, ale czasami jest ciężko, ciężko się lutuje niektóre pola, zwłaszcza te sygnałówki, które są na masie. Zobaczcie, mamy to gotowe. Co teraz? Teraz to po prostu wyczyszczę alkoholem. Zobaczymy, przetestujemy sobie nasze złącze, czy przyłączy się nam z tryb USB 3.1 na 20 V, z 5 na 20 V. Tak to wygląda po wyczyszczeniu, zobaczcie. Bardzo fajnie w sumie. Ok. Teraz zrobimy testy. A jak wykonamy te testy? Na razie płyty nie montuję. Oczywiście za pomocą mojego testera. Podłączamy zasilacz do testera i sprawdzamy, czy przyłączy się nam płyta w tryb 20 V. Mamy 20 V. Może zrobię to tak, żebyście widzieli to prawidłowo. Oczywiście w drugą stronę również trzeba to zrobić, ponieważ płyta jest dwustronna. Zobaczcie. Mamy 20 V. A z druga strona płyty, czyli przekładamy na drugą stronę złącze. Co mamy? Również mamy 20 V. Czyli płyta jest gotowa do pracy. Sprawdzimy, czy ona po prostu działa. Montuję ją do kadłuba i robimy testy. Laptop został uruchomiony. Uruchomiony również został program BatteryMon. Startujemy program. Mamy prąd ładowania. Informacja o baterii również jest widoczna. Mamy 1,7% naładowania baterii. Ładuję. Zobaczcie, ile to bateria ma cykli. 912. Także dosyć wiekowa bateria. Ale jak widać, ładuje się. I niedużo pojemności straciła, bo fabrycznie 4280 mWh ma, a po pełnym naładowaniu tej baterii mamy 3838 510 mWh. Czyli bardzo niewiele straciła na pojemności. Bardzo dobrej jakości produkt. Laptop jest dosyć fajny. Dziewiąta, ósma generacja i piąteczka. Dostał w ten sposób nowe życie. Gniazdo zostało wymienione i zrobimy podsumowanie.
Laptop naprawiony, wymienione gniazdo USB-C. Ładuje, gra i buczy. Tak jak powinno być. Przełącza nam się w tryb 20 V. Klient powinien być zadowolony. Oprócz tego gniazda, co było uszkodzone? W samym gnieździe powyłamywane piny. W tym rzędzie tych pinów, które są nalutowywane na płycie głównej. 6 pinów odpadło, raczej zostało na płycie głównej. 3 czy 4 piny, te wewnętrzne, od tej wewnętrznej strony również zostały w przelotkach. Więc to uszkodzenie było takie dosyć wredne. Tego uszkodzenia gołym okiem nie widać, ponieważ piny są przylutowane do padów. Pady są schowane pod puszką, pod obudową gniazda, a piny od środka, no to po prostu piny. Pęknięcie następuje w środku, pod gniazdem i tego po prostu nie widać. Niektórzy, tak jak widzieliście, próbowali, niektórzy próbują poprawić te luty hotem albo po prostu lutownicą. Tutaj widzieliście, były jakieś podejście, dwa piny były jakby przysmażone, tam była chyba kalafonia, no i ktoś próbował sobie w ten sposób poradzić. Natomiast nie tędy droga, to trzeba po prostu wymienić na nowe, trzeba zobaczyć, jaka jest sytuacja pod samym gniazdem. Trochę upierdliwa usterka, przyznam. Widziałem lepsze rozwiązania, jeśli chodzi o USB-C. Na zasadzie nalutowanych pinów na pady w jednym rzędzie, pady odkryte, że widać od razu uszkodzenie, ewentualnie można jakieś wnioski wyciągnąć. Natomiast przy takim gnieździe to się nigdy nie dowiecie, to trzeba po prostu zdemontować. Wiadomo, że to się podłącza, odłącza, można gdzieś pociągnąć za kabel przypadkiem i wtedy zrobi się z takim gniazdem kuku. Oczywiście po wlutowaniu tego gniazda trzeba też sprawdzić ten oryginalny zasilacz, bo ten oryginalny zasilacz, ta wtyczka w tym oryginalnym zasilaczu również może być uszkodzona i może być taka sytuacja, że wymieniam gniazdo na nowe, oryginalne, a klient sobie podłącza uszkodzony zasilacz i znowu uszkodza gniazdo. I znowu pretensja do serwisu, że chyba pan źle wlutował to gniazdo albo się szybko popsuło. Czasami tak bywa. Natomiast ja zawsze staram się to sprawdzić albo daję znać mojemu klientowi, żeby sprawdził jeszcze zasilacz. Bo są takie sytuacje i to nie tylko jeśli chodzi o to gniazdo USB, że wtyczka również zostaje uszkodzona poprzez uszkodzenie gniazda, albo uszkodzone gniazdo. No cóż, laptop wrócił do żywych. To tyle ode mnie, dzięki. Trzymajcie się. Jak chcecie coś przynieść do serwisu, to zapraszam na Morską 13. Oczywiście w Gdyni. Można też do mnie ten sprzęt przysłać, ale wcześniej napiszcie do mnie maila, żebym wiedział, o co chodzi. Nie dzwońcie do mnie, ponieważ telefon bardzo rzadko odbieram. Jestem dosyć zajęty, zawsze w serwisie i nie zawsze jestem w stanie odebrać telefon. To tyle ode mnie. Cześć. Trzymajcie się. Hej.